Dzień dobry, witam się z Wami z mojej kuchni, bo w tym filmie, właśnie w tym pomieszczeniu zostaniemy. Tak jak Wam mówiłam w ostatnim vlogu, zepsuł mi się piekarnik. Płyta, którą miałam, ceramiczna, też tak pomału, pomału zaczęła dawać oznaki, że coś tam nie gra, więc już wszystko padło, postanowiliśmy to wymienić. I mamy już zamontowany nowy piekarnik, także za chwilę Wam pokażę, jak wygląda. Nowy sprzęt prezentuje się tak. Postawiliśmy na Electroluxa. Przede wszystkim chcieliśmy trochę dopasować tą <clears throat> kuchenkę ogólnie do całości, do lodówki i fajnie właśnie te srebrne tutaj elementy idealnie się zgrały z naszą lodówką. Także wybraliśmy płytę indukcyjną. Tutaj jeszcze, tak jak widzicie, są takie niedoróbki, bo musimy tutaj jeszcze dołożyć listwy, także tym już się zajmie mój mąż, ponieważ no, w naszej kuchni są takie trochę, wiecie, rozjazdy w wymiarach, że tak powiem. Nie jest tak całkiem równo, więc trzeba się trochę nagimnastykować, żeby złapać odpowiednie tutaj, wiecie, piony, poziomy i tak dalej, kąty proste. No, ale płyta jest fajna, już ją wczoraj przetestowaliśmy. Panel dotykowy, piekarniczek piękny, nowy. Jak ja się cieszę, słuchajcie, że mam wreszcie taki fajny, nowy sprzęt, pachnący, czyściutki. Także wszystko jest tutaj już wymyte. Ja dzisiaj ten piekarnik tylko muszę tak wyparzyć, tak jak mówił pan, który go montował, także trzeba go włączyć na 200 stopni i tak z pół godzinki niech on sobie sam pochodzi. No, także dzisiaj sobie zrobię takie dogrzewanie w kuchni. I tak to wygląda. A ja dzisiaj, słuchajcie, biorę się za ogarnięcie kuchni tak w całości. Trochę takiej organizacji, bo chcę tutaj trochę rzeczy zmienić i chcę ją po prostu wyczyścić z kurzu trochę, bo no już wymaga tego. Więc dzisiaj będzie takie właśnie clean with me, tylko kuchnia. Ok, to zapraszam Was na dzisiejszy film.
Teraz czas na organizację. Zdjęłam tutaj wszystko z tej półki. Mam zamiar trochę tutaj pozmieniać na blacie też, bo ciągle mi brakuje miejsca, jak coś robię, więc chciałam ten blat po prostu zwolnić, żeby tutaj była taka no jak najbardziej pusta powierzchnia. Także teraz się biorę za taką małą organizację tego kąta. Piekarnik już wyparzony, właśnie go wyłączyłam, także jeszcze trochę buczy, ale blaty już są wymyte. Tutaj mam wreszcie miejsce, zrobiłam sobie na blacie roboczym. Tutaj no gdzieś muszą stać te rzeczy, słuchajcie, wyciskarka, kawa, herbata, woda, czajnik, ekspres, góra wyczyszczona, wytarta z kurzu. No i tak w sumie połowę kuchni mogę powiedzieć, że mam z głowy. Tutaj te półeczki też przetarte. Lodówka jest wyczyszczona.
Z wierzchu tam na górze, bo tutaj jest ok. No i teraz się muszę jeszcze wziąć za pozostałą część kuchni. Tutaj ten kącik, stół, parapet i jeszcze tutaj półki i na górze jedna półka, także zabieramy się za to, działamy dalej. Teraz zauważyłam, słuchajcie, że mam tutaj December to remember, także czas zmienić już ten December, bo już jest January. Trzeba zmienić jakieś hasło przewodnie na tej mojej tablicy.
Kuchnia wysprzątana, wyodkurzana i najważniejsze, że cały ten kurz z niej zniknął. Muszę jeszcze zmienić tutaj na tej tablicy napis, bo jest nieaktualny. No, wszystko wysprzątane, wyczyszczone. Zlewozmywaka na razie nawet tam nie ruszam specjalnie, bo będę za chwilę coś działać tutaj w kuchni. Także jest fajnie, mam teraz dużo miejsca na blacie. Mam nadzieję, że teraz będzie mi tutaj się lepiej pracowało w tej kuchni. Pozbyłam się chlebaka, zostawiłam sobie tylko taki koszyczek mały na chleb, ponieważ ja chleb trzymam albo w zamrażarce, albo w lodówce, jak go wyjmę. On się wtedy świetnie trzyma dłużej. Rano tylko wyciągam, żeby nie był taki zimny i jest ok. No, także wszystko mam wyczyszczone. Bardzo się cieszę, najbardziej się cieszę z mojej nowej kuchenki. Także teraz robię sobie śniadanko, bo jeszcze nic nie jadłam, a jest 10:56, także akuratnie zaczyna się moje okno żywieniowe. A ja dziś na śniadanko sobie zrobię kanapki z miodem, bo mam ochotę na coś takiego słodszego. A to też dlatego, słuchajcie, nie wiem jak wy, u mnie jest dzisiaj czwartek, czyli w tę noc, no, ostatnią, czyli ze środy na czwartek, po prostu tragicznie mi się spało, nie wiem dlaczego, nie mogłam spać, budziłam się, dzisiaj jestem taka po prostu wypluta. Także robię sobie teraz dwie kromy z miodem, bo jestem już głodna i to będzie moje dzisiejsze śniadanie. Tutaj zakończę już ten film organizacyjno-porządkowo motywujący. Mam nadzieję, że zmotywowałam Was również do zrobienia jakichś porządków w swoich domach. Ja osobiście bardzo lubię oglądać takie filmy i często mnie właśnie motywują, dają mi takiego kopa do tego, żeby zabrać się za coś w swoim domu. Kochani, bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego filmu oraz za oglądanie pozostałych moich filmów. Jeśli ten filmik się Wam spodobał, to będzie mi bardzo miło, jak zostawicie łapkę w górę oraz subskrypcję, kto jeszcze tego nie zrobił.
Życzę Wam wspaniałego, ciepłego, miłego i słonecznego weekendu. Mam nadzieję, że jakieś słońce w końcu się pokaże nad naszym krajem i trochę rozjaśni te szare styczniowe dni, bo ja osobiście już bardzo tęsknię za słońcem. Także miłego weekendu i do zobaczenia w kolejnym filmie już we wtorek.